Mamy piątek, czyli czas na prognostyk Boxing.pl. Witam Was bardzo serdecznie, Marek Cudek. Jeśli chcesz być na bieżąco, to zasubskrybuj, prawy dolny róg, przycisk sub, będzie mi bardzo miło. Rozpoczynamy. Mam od Was kilkanaście pytań, będę o tym mówił w Q&A za półtora tygodnia w magazynie Kto Kogo 12 lipca. Będzie wydanie specjalne Q&A, prognozy, przepowiednie i tak dalej. Pytania do Q&A, czyli pytania i odpowiedzi zbieram tutaj pod filmikiem. Także oczywiście będą do tego osobne działy i posty na Twitterze i na moim osobistym Twitterze, na Twitterze boxingowym i oczywiście na stronie boxing.pl. W ten weekend mało dobrych walk, mało interesujących walk, mało znanych nazwisk, za to mnóstwo wiadomości, więc będzie to głównie prognostyk newsowy. Na pierwszym miejscu oczywiście walka z Polski. Potwierdzona jest walka Michała Soczyńskiego na gali Franka Warrena na Wembley. Tam jest też, no oczywiście była też taka typowa promotorska gadka, że Michał jest głównym prospektem grupy i że wielu polskich fanów boksu spodziewa się, że Michał Soczyński zostanie mistrzem świata w wadze cruiser, ale no nie każdy Polak, trzeba przyznać, toczy swą zawodową walkę na gali Joe Joyce, Carlos Takam, więc jest to kapitalna okazja, żeby się pokazać, no i żeby szybko ruszyć z karierą. Trzymamy kciuki za Michała Soczyńskiego. Michał Soczyński oczywiście jest pięściarzem grupy Queensberry Poland. Na tym samym undercardzie zresztą Joe Joyce, Carlos Takam ma walczyć David Adeleye, ciężki, który oficjalnie wygrał, a według wielu przegrał walkę z Kamilem Sokołowskim. Z takich nowości bardzo ciekawych w DAZN szykuje się wielka wymiana ekipy. Przede wszystkim w grupie komentatorów. Ma się pojawić tam Mike Costello, świetnie znany z BBC, wieloletni komentator BBC, boksu, on także lekkoatletykę komentuje. Będą też nowi eksperci Tony Bellew i Andy Lee. To ci trzej panowie od prawej strony, po prawej stronie oczywiście Mike Costello, tam stoi z mikrofonem. No to jest świetna wiadomość. No a propos DAZN jeszcze zła wiadomość. W tym tygodniu zapanowała jakaś dziwaczna moda na umieszczanie Tanka Davisa w top 10 rankingu bez podziału na kategorie wagowe. Popatrzmy. Sam ranking moim zdaniem jest zupełnie ok. No ale to miejsce Tanka Davisa jest co najmniej nieuprawnione.
Dodajmy jeszcze, że w dziesiątce mieli Davisa paneliści ESPN, Teddy Atlas, Timothy Bradley i Mike Coppinger, czyli trener, pięściarz, analityk i specjalista od newsów, dziennikarz newsowy. W Sweet Science bardzo ciekawy tekst Arnego Langa, który zwraca uwagę na to, że Gervonta Davis kroczy idealnie po śladach swojego mentora Floyda Mayweathera. Podobnie jak Floyd otacza się raperami. Obecnie na fali jest zdobywca BET Award Lil Baby, który był w szatni Davisa i razem z nim kroczył w takiej, można powiedzieć, procesji prowadzącej na ring. Lil Baby mieszka w Atlancie i tam właśnie jeden ze swoich domów ma Tank Davis. No i w związku też z Gervontą Davisem wrócił też temat Ryana Garcia, który znowu się uaktywnił w mediach, czyli ta depresja, no ewidentnie Ryan Garcia wychodzi z dołka. Według Leonarda Lerba z Mayweather Promotions rozmowy Tank Garcia toczyły się już kilka miesięcy temu. Potwierdza to też Chris Mannix z DAZN. Więc kto wie, czy jednak nie będzie wyjątku od tej reguły, o której mówił Floyd, że Tank będzie walczył tylko dla PBC, ewentualnie z kimś z Mayweather Promotions, czyli takie wewnętrzne walki. Miejmy nadzieję, że jednak nie. Jeśli chodzi o walki gwiazd zeszłego weekendu, Russ Anber, bardzo dobry cutman i trener, który tak świetnie tamował rozcięcie na głowie Łomy, widział oczywiście walkę z bliska, no i był pełen podziwu dla Japończyka. Mało się w ogóle mówiło o samym Nakatanim, wszyscy tylko Łoma, Łoma, wielki podziw dla Łomaczenki. No a Japończyk po raz kolejny tutaj pokazał, no może nie jakieś niesamowite umiejętności, natomiast niesłychane męstwo i twardość na pewno. Rosenberg zwrócił uwagę też na to, że na ważeniu było ogromną widać różnicę w rozmiarze obu pięściarzy i tu nie chodziło tylko o wzrost, rzucające się w oczy wzrost, różnicę wzrostu, różnicę zasięgu, ale także różnicę w grubości kończyn. Taki chudy naprawdę jak na wagę lekką Japończyk był sporo mocniejszy w rozmiarze niż Wasyl Łomaczenko. No a Bob Arum wyraził nadzieję, że ze względu na poprawiającą się sytuację z COVID-em walka Fury Joshua będzie mogła jednak odbyć się w Wielkiej Brytanii, na przykład na Wembley lub na innym dużym stadionie. Mówi się na przykład też, że gdyby miało się to odbyć w zimie, świetny byłby obiekt w Walii, w Cardiff, 70-tysięczny obiekt kryty. No i oczywiście cały czas jest też opcja rozegrania tego w Arabii Saudyjskiej. Na razie Fury oczywiście musi uporać się z Deontayem Wilderem. Oto kilka świetnych zdjęć z obozu przygotowawczego Bronze Bombera. Niektórzy moi koledzy, widząc zdjęcia z kolei Tysona Fury'ego, takie można powiedzieć <laughs> bardzo wyluzowane, z początku maja, na którym Fury no tam wystaje mu tu i ówdzie z różnych stron. No, koledzy stwierdzili, że Wilder tą trójkę, ten trzeci pojedynek między nimi wygra. No do tego jeszcze oczywiście wrócę w tym moim Q&A, w którym zamierzam walki ciężkich rozebrać na czynniki pierwsze. Fury Wilder 3 odbędzie się oczywiście 24 lipca. No i to jest kapitalna wieść także z ostatnich dni, że mamy potwierdzony pełny undercard wspomniany wcześniej, a więc obok walki Fury Wilder będzie także Adam Kownacki, podpisana umowa z Robertem Heleniusem, Frank Sanchez z Efe Ajagbą i jeszcze Jared Anderson zmierzy się z Rosjaninem Władimirem Tereszkinem. Na tej karcie także według ostatnich wieści jest planowana walka Alberto Puello z Ransesem Bartelemim w limicie 140 funtów, a 2 dni wcześniej, 22 lipca, jest planowany powrót Murata Gassijewa, który ciągle boryka się z kontuzjami, no ale pamiętajmy, że on ma zaledwie 27 lat i Murat Gassiev ma zawalczyć w Moskwie tym razem z prawdziwym ciężkim Erkanem Teperem. Gassiev przegrał tylko raz, oczywiście z wadze cruiser z Oleksandrem Usykiem. No i są nowe wieści z obozu Usyka. Ukrainiec ponownie połączył siły z Papaczenką, czyli z Anatolijem Łomaczenką, ojcem Wasyla. No i to z pewnością zwiększa jego szanse taktyczne na korzystne rozwiązanie walki z AJ-em. A propos Łomaczenki, sporo się mówiło przy okazji jego popisu z Nakatanim o rewanżu z Lopezem. No a poza wszelkimi innymi przeszkodami, według Chrisa Mannixa Teo Lopez ciężko przechodzi COVID i wiele jego planów po prostu może ulec zmianie. Kolejna bardzo, bardzo dobra wiadomość to, że będziemy mieli kontynuację walk Chocolatito Estrada. Część trzecia ma się odbyć według Ediego Hearna 16 października. Chocolatito, czyli Roman Gonzalez z Juanem Francisco Estradą. Klasyk.
Manny Pacquiao powiedział ostatnio w wywiadzie, że wybierał pomiędzy Terencem Crawfordem, Mikiem Garcią i Errolem Spencem. No i postawił oczywiście, jak wszyscy wiemy, Errola Spence'a. Manny zdaje sobie sprawę z zagrożeń w tej walce oczywiście. Nie był w ringu 25 miesięcy i pod Spence'a nastawia się przede wszystkim na pracę nad wydolnością. A propos Filipińczyków, Nonito Donaire zrezygnował z filipińskiej unifikacji z Johnem Rielem Casimero. W swoim oświadczeniu ogłosił, że strona Casimero nie dostarczyła odpowiednich dokumentów w odpowiednim czasie potwierdzających udział w programie WADA, w programie antydopingowym WADA. Do tego doszło niegrzeczne zachowanie w stosunku do jego żony, trenerki i menedżerki Rachel Donaire. Jeśli ktoś nie pamięta, to tak wygląda żona Donaira, Rachel Donaire. No i kto na tym straci, na tym, że tej walki nie będzie? No to jest raczej oczywiste. Casimero, Donaire oczywiście nic już nie musi, wcale nie jest wykluczone, że Nonito skorzystał z jakiegoś tam po prostu z tego pretekstu, żeby nie walczyć, bo na horyzoncie jest lepsza walka. Na przykład rewanż z Japończykiem Inoue. Oczywiście Casimero nie dostanie wypłaty i szansy na wygranie epickiej walki o dominację na Filipinach, a Donaire wiadomo zawsze spadnie jakoś na cztery łapy. Trener Canelo, Eddie Reynoso, mówił niedawno, wspomniał o rozmowach na temat walki z Calebem Plantem. Powiedział też, że podoba mu się myśl o walce z Charlo, z Jermallem Charlo, z Errolem Spencem, gdyby ten poszedł wyżej, no i z Davidem Benavidesem, więc no, można się domyślić, że jeśli mu się to podoba, to również to się podoba Canelo i bardzo prawdopodobne, że takie będą najbliższe walki Meksykanina. No i tak, bardzo dużo, bardzo dużo jest newsów o znanych, głośnych postaciach. Roy Jones Jr., ofiara najbardziej drastycznego oszustwa sędziowskiego na olimpiadzie oczywiście, łączy siły z szefem AIBY Umarem Kremlowem w sprawie walki z korupcją. RJJ będzie twarzą projektu, który ma za zadanie wyłuskać nieprawidłowości na olimpiadzie w Rio w 2016 roku. Śledztwo będzie oczywiście obejmować też inne imprezy, między innymi ostatnio rozegrane Mistrzostwa Azji, w których też było sporo dziwnych wyników.
Będzie fajny debiut w Top Rank. Karlos Balderas, amerykański olimpijczyk w wadze lekkiej właśnie z Rio, podpisał wieloletnią umowę z Top Rank. Karlos Balderas ma 10 walk, jedną porażkę, bardzo niespodziewaną porażkę przed czasem z groźnym jednak Meksykaninem Juanem René Tellezem. Balderas ma zadebiutować w nowej grupie 14 sierpnia w Las Vegas i będzie to także debiut w nowej kategorii, bo Balderas walczył w wadze lekkiej, a tym razem ma wystartować w limicie 140 funtów. Jego trenerem jest od niedawna Buddy McGirt. Karlos Balderas to jest olimpijczyk z Rio. Świetny, świetny bilans amatorski, 175 wygranych, zaledwie 9 porażek. Na olimpiadzie poległ w ćwierćfinale ze świetnym Kubańczykiem Lazaro Alvarezem, który potem przegrał z mistrzem olimpijskim Robsonem Conceição. Balderas to mistrz USA i to no, taki mistrz, którego zwycięstwo rzeczywiście można docenić, bo wygrał po drodze z Rubenem Villą i Hectorem Tanaharą, więc Balderas talent niewątpliwie ma. A propos Tanahary, Tanahara ma się za tydzień bić z Williamem Zepedą, świetnie zapowiadający się eliminator do starcia z Ryanem Garcią, no ale o tym będziemy mówili za tydzień. No i cóż, w tym tygodniu nie ma za bardzo na co stawiać, no ale jest co oglądać. Te walki nie są transmitowane w polskiej telewizji, z tego co wiem. Chris Primetime Colbert ma się zmierzyć w limicie 130 funtów z Tugtsogtem Nyambayarem. Zapewniam, że łatwiej się go ogląda niż czyta. Mongoł jest zastępstwem za kontuzjowanego Yuriorkisa Gamboę, bardzo zacnym zastępstwem, powiedzmy sobie szczerze, że dobrze, że podmienił dziadka, bo to jest, moi drodzy, zastępstwo naprawdę last minute. Niecałe 2 tygodnie przed walką dowiedzieli się obaj, zarówno Colbert, jak i Mongoł właśnie o walce. Nyambayar był w treningu na szczęście, bo szykował się do swojej walki 31 lipca. Walka z Colbertem ma być jego jednorazową wycieczką do 130 funtów, bo Nyambayar uważa, że ma szansę na tytuł mistrzowski w niższej dywizji, a więc będzie próbował wygrać, zdobyć tytuł w 126 funtach w piórkowej. No a kto to w ogóle jest ten Mongoł, ten Nyambayar? 29 lat, no więc to jest dużo młodszy pięściarz niż Gamboa. Amatorski wicemistrz świata i wicemistrz olimpijski. Wicemistrz olimpijski z Londynu z 2012 roku. Tam przegrał w finale minimalnie z kapitalnym Kubańczykiem Robelisem Ramirezem, a więc no, mamy do czynienia z kotem, z przekotem nawet można powiedzieć śmiało. To więc mamy bardzo interesującą walkę, no bo taka sytuacja z krótkim powiadomieniem jest problemem dla obydwu pięściarzy. Może nawet większym dla Colberta, który już jednak spędził trochę czasu przygotowując się i nastawiając na Kubańczyka Gamboa, a tu jednak zupełnie inny stylistycznie pięściarz. Pięściarz głodny, głodny sukcesu, który na pewno nie odpuści, znany z tego, że jest twardy i wcale nie jest mały jak na 130 funtów, jak na 126 jest pięściarzem dużym, więc szykuje się znakomita walka. Chris Colbert, zwany też Prime Time, z Nyambayarem z Mongolii, to gorąco polecam. I na tej samej karcie w lekkiej bardzo dobrze zapowiada się walka Michela bądź Mikela Rivery z Johnem Fernandezem. Obaj mają apetyt na wygranie tej walki. Faworytem jest na pewno Rivera. No, również polecam. Moi drodzy, to tyle. Jak widzicie, newsów mnóstwo. Widzimy się w poniedziałek, w poniedziałkowym wydaniu Kto Kogo. Do zobaczenia. Cześć!